Witam, witam Was z powrotem. Kurczę, troszkę zarosłem, broda mi urosła, no cóż, ale takie jest życie. Dzisiaj lecimy na Bereśnik ze znajomymi. Przyjechali do nas odwiedzić nas z Warszawy, więc idziemy troszkę z nimi pospacerować. Że tak powiem, mamy 8 godzinę rano, słoneczko świeci, gorąco, 28 stopni. My musimy się troszkę pośpieszyć, ponieważ goni nas burza. Ostatnio tutaj na tych terenach mamy nagłe burze, grady, ostre deszcze, więc my lecimy, musimy się zmieścić. Mamy dosłownie jakieś 4 godziny przed burzą, więc wybieramy się na szybki trekking. Tak jak wam mówiłem wcześniej, wybieramy się na Bereśnik, który znajduje się w Beskidzie Sądeckim. Jego wysokość to 842 metry nad poziomem morza. Dość niewielka górka tutaj, ale bardzo widokowa. Mamy blisko ogólnie od siebie z mieszkania. Dosłownie to wychodzi nam 1,5 godziny trekkingu. Więc wybraliśmy się dzisiaj na szybki spacerek, przepalić kalorie po śniadaniu, zobaczyć piękną panoramę Tatr, a zarazem w tle Panoramy Pienin naszych lokalnych tutaj. Zapraszamy Was razem z nami na spacer i podążamy w górę. Tak jak widzicie, wróciliśmy już z Mazur. Tam akurat zbytnio nie miałem czasu nakręcać. Udało mi się właśnie nakręcić dla Was dwa odcinki, tak jak widzieliście wcześniej. Mam nadzieję, że Wam się bardzo podobają. Dziękuję Wam ogólnie za wsparcie. Nie spodziewałem się takiego wsparcia, takiej Waszej opinii pozytywnej. Myślałem, że zostanę zjechany z góry na dół. Tym bardziej, że to jak mówiłem Wam wcześniej, jestem totalnym amatorem i robię to pierwszy raz. Wcześniej coś tam sobie robiłem zdjęcia telefonem. Może i miałem do tego oko, może nie. Mi się to podobało. To już pozostawiam waszej ocenie. Lecimy pod górę, nie ma łatwo. Kondycja też już nie jest ta sama, co była wcześniej. 10 lat temu. Ma się te latka już. Chociaż nie mówię, że jestem stary, bo nie jestem. Ale cóż, jest jak jest. Nie ma co się opitalać. Mamy góry obok siebie, więc chodzimy. W sumie po to się tu przeprowadziliśmy, żeby sobie z nich pokorzystać, tak? Innego wyjścia nie ma. Lecimy pod góreczkę. Nie ma łatwo. Nie można się opierdzielać. Heja.
Pewnie wielu z Was się zastanawia, co my tutaj robimy, co robimy w Szczawnicy, jak tu się znaleźliśmy. Ogólnie zjechaliśmy jakiś rok temu, po 8 latach mieszkania w Anglii, w Londynie zjechaliśmy do Polski, stwierdziliśmy, że warto spróbować. Może się uda, może się nie uda, tym bardziej, że nie mamy nic do stracenia. No i co? I los nas rzucił tutaj właśnie w góry. To, że miałem zawsze ambicje, żeby zamieszkać w górach, to mi się sprawdziło, czyli mogę powiedzieć szczerze, że marzenia się spełniają. Gdzie się teraz znajdujemy? Mieszkamy w Szczawnicy, w miejscowości uzdrowiskowej, bardzo turystycznej, w środku Pienin, dosłownie naprzeciwko mamy pasmo Pienin i Tatr, a za nami jest pasmo Beskidu Sądeckiego, czyli praktycznie mieszkamy po środku. Do każdego z pasm mamy, że tak powiem, rzut beretem. Tylko w Tatry mamy jakieś 40 minut jazdy. Tak jak widzicie, fajna baza wypadowa. Mieszkamy praktycznie nad samą rzeką Dunajec, która słynie ze spływów kajakowych, pontonowych i spływów tratwą. Bardzo widokowa trasa wśród szczytów pienińskich i skałek. Bardzo polecam. Może wyjdzie tak, że Wam pokażę mniej więcej, jak wygląda taki spływ. Spłyniemy sobie. Do nas, do miasta rodzinnego, z którego pochodzimy, mamy ponad 800 km, więc każda wyprawa, tak jak widzieliście na wcześniejszym filmiku, wcześniejszym vlogu, kosztuje nas praktycznie cały dzień jazdy. Lecimy pod górę wciąż i zobaczymy, co nas spotka po drodze.
Ogólnie jeszcze dzisiaj mamy plan wyruszyć rowerami do rezerwatu Białej Wody. Tylko mamy właśnie obawy przed tą burzą, o której wam wcześniej mówiłem. Jest taki plan, żeby przeczekać tą burzę, teraz szybko wrócić sobie z tego trekkingu do domu, zjeść jakiś obiadek, zrobić jakieś szybkie zakupy. No i pójść, wypożyczyć rowerki i śmignąć sobie na ten rezerwacik, pojeździć. Oddalony jest od nas dosłownie ten rezerwat jakieś 2-3 km jazdy rowerem, więc powinniśmy to zrobić bardzo szybko, chociaż wiadomo, podjazdy pod górkę weryfikują troszkę swoją wydolność fizyczną, no i dodają troszkę czasu do traski, ale podejrzewam, że powinniśmy się wyrobić w jakieś niecałe 20 minut. Więc tak jak widzicie za mną, w górach lepiej pod drzewami się nie chować.
Żegnam Was do następnego odcinku. Dzięki Wam za wszelkie wsparcie z Waszej strony. Powiem Wam szczerze, podbudowuję to i pomaga w tworzeniu. I co? Siemanko. Do następnego razu. Pozdrowionka. Trzymamy się. Hej.